No teraz mówisz?
Co porabiasz?
Nie no, wypierdalaj.
Dobra.
Pięciu.
Co porabiasz? Pytam się. W cukierkach ktoś jest, no proszę tu przyjść.
To muszę sobie teraz się wydostać. A.
Lecę.
Bo nie poczekaj, widzę windy, mama winda.
W cukierkach jest, proszę chodź, tutaj już zamknął się.
Jezus!
Dobra, nadchodzę tam.
No ja idę, zostaw. Proszę.
Chyba dobrze się tepnąłem. Znowu do PC. Nie, tym razem do Armory. Źle, kurwa.
To jest, idziesz cały czas w dół, u mnie to jest. Prosto i potem idziesz drugie w prawo.
O!
Weź cukierki.
Widzę kogoś.
Są zdrowe.
Naukowiec.
I smaczne.
Pierwsze.
A możesz mnie teraz puścić?
Chęcią, proszę.
Słyszę kogoś.
Owczarek, wyjdź stamtąd.
Głupo. Wow, dzięki bardzo.
Kurde. Uciekł mi gate'em A, naukowiec.
No i stąd.
Dealerek, masz minusa. No, kremrie. No, teleperie. No. Chodźcie, chodź, chodź, chodź. Nie, chodź, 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 chodź. Chodźcie, chodźcie.
Dobry. Identyfikacja proszę.
No poważnie tak mówisz?
No.
Proszę.
Mnie nie interesuje kto i jak, kurwa, ale...
czekaj, proszę. Kurwa, proszę.
Nie interesuje mnie kto i kim jest, ale to po prostu pasuje. Może być, proszę.
Naprawdę?
Spadło.
Okej.
No co? Wykonuję swoją pracę tylko, no.
Ciebie, ja pierdolę.
Trzeba było się stać w bagażniku i od tyłu.
106 w kafeterii.
Trzeba było być lepszym, to prawda.
Kafeteria 106, kurwa, kafeteria.
On jest kolega, to jest Krzysiek. Będziesz Krzysiu, dobra?
On będzie
Krzysiek zjadł muchę. Znaczy kurwa tego, Adriana. Krzysiek.
Fajny Krzysiek, wiesz, mucha.
Ej, kurwa, chodźcie do tej kafeterii, bo to jest 106, no.
No. Musicie?
Mops nie możesz.
Komputer.
Też zginąć.
Zajebałem właśnie ochroniarza solo.
Dobra, PD, mogę zdechnąć na Tesli?
Nie, nie pozwalaj mu,
Nie, to jest zabójstwo się.
Nierozumny jestem.
Ja już mam 4.
Nie możesz.
Szkoda by było. No nie wiem, nie wiem. To zależy, czy Piolox będzie miał ból dupy, czy nie.
Ale mogę wejść. Piolek.
Dobra.
Czemu mi się resetuje level? Miałem czwarty level, mam pierwszy znowu!
Ej, to mogę tak zrobić?
Ktoś cię sforsował, ale dziwny zbieg okoliczności.
No dobra, to tak zrobię.
Oj, mam znów czwarty level, what the fuck?
Nie, nie zabijaj się, mobs!
Klasa D.
Siema. Pana, tego Roberta to popierdoliło i to ostro.
Nie ten czat.
Mówi o jakiejś rebelii HO, co to jest?
Nie ten czat.
Skocz.
Czat?
Kurwa!
Ale nie drzyj mordy, proszę, to boli w uszy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja też umiem drzeć mordę, kurwa!
Laga, gdzie jesteś?
Gonię ochroniarza.
O kur...
Komputerek.
Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatrać czymś najlepsze. Bo ja teraz to będę grałem sobie i chłopy mnie tebagowały.
Dzień dobry.
Cześć.
Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatrać, to jest najlepsze.
1-4, kurwa.
Mam pytanie, Pioloxex ogólnie, Nie umiem wymówić swojego niku, ogólnie, jakie są szanse dropy tego Jailbirda albo no tych wszystkich ogólnie takich OP broni w tym.
Tak? <laughs> Sam się wysadził w windzie. Skrętach najlepiej.
Kamp się na generatorze 9-9.
Ej, za wami, za wami, SCP! Za wami SCP!
Dobra,
SCP czarny! 65 650.
Generatora tam znaczy na...
Weź to połóż.
I wyłączam go.
Weź to
Chciałem.
Twoje sobie strony! Będę krzyczał, to kurde, mi właśnie flipowało.
Kurwa nie!
Zasłyszałem, dałeś tylko pójść.
Przepraszam, babciu, następnym razem zjem obiadek.
No to wracaj i jedz!
Zjedz spermę, zostaw ziemniaczki.
Co ty gadasz?
Ła! Ła!
Kuźwa, zostawcie mi kogoś, wszystkich mi ludzi zabijać.
Karolas.
Ja zainstalowany XMR.
Chodźcie, 3, 7, 5, to zrobiłem.
O Boże, oni... The fuck?
Standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination. Awaiting recontainment of 3.
Wręcz Lamusie.
Pomocy! Agresywny jest!
Wracaj tu, geju!
Agresywny!
Co?
Nie! Kurwa!
Co taki agresywny jesteś?
No bo ja chcę go powąchać, a on ucieka.
Dlaczego chcesz go powąchać?
Bo mam duży nos.
Czemu pan go chciał zabić?
On go chciał powąchać.
Siebie
On go nie chciał zabić.
No on powiedział, że... No, powtórz.
On chciał go powąchać.
On chciał mnie zabić.
To co, terminacja?
Ci gardło powąchać.
Kapitanie.
Ty!
Michał.
Bo co?
Masz jedyne prawo ma Michał.
Tak.
Aaaa! O! Jakim cudem na ży? Jak mam trzy?
Nie, pan ma napisane kasztelan przez Ż, a przez Sz.
Nie ja pisałem, więc to nie do mnie takie zażalenia.
Panie, stój, kurwa, bo będę musiał cię zabić, pod ścianę.
Czemu?
Bo jesteś, kurwa, podejrzany o podrabianie dokumentów państwowych pod ścianę.
Nie mam teraz żadnych dokumentów. Mówię, udowodnij, że pisze mi ży, ale ja widzę trzy.
A ja widzę ży.
Ja trzy.
A ja żywy.
Ta, a ja widzę, że pan ma źle napisane imię, nazwisko drugie.
No, to jak mam na nazwisko?
No normalnie.
No brakuje mi S w nazwisku, no kurwa, jestem pierdolnięty delikatnie.
No właśnie, pan też jest kurwa zdrajcą, co teraz? To zdrajcę obwinia o zdrajcę.
No, ktoś mi S nie napisał w nazwisku na plakietce, no.
Widzę pan tą kartę?
Nic nie poradzę. Widzę tą kartę.
Pan teraz pan gdzie poleci.
Na mnie się nie patrz.
Bo?
Bo co?
Teraz.
Jestem podejrzany?
Kurde.
Nie, bo jesteś taki maciupki.
Rasista.
Nie mówię, że jesteś gorszy, bo jesteś niski, tylko jesteś taki maciupki, tylko do ciebie patrzę.
Czuję się niekomfortowo.
Cicho. Kurwa.
Co to było?
Alex, nie drzyj się.
Co jest?
Czemu nie pomogliście?
No nie mamy apteczki.
Co to? Wróćcie pod pociąg.
Czy jak? Tak. No i teraz musi przejść.
Teraz? Dawaj, wierzę w ciebie. Tak, teraz.
Ale ja mam bardzo...
Teraz. Ale zdążysz.
Weź go wylecz pan jak możesz, nie wiem. Chyba już go się nie da wyleczyć.
Nie no, tam porażenia skóry to da się wyleczyć.
Da się wyleczyć, jak myślisz?
No, trochę wazeliny i będzie prawie nowy. No.
Ej, jak go pan...
Co się tam stało?
Pytam się. Skąd zdobyłeś podmioty SCP?
Czekaj.
O, dobra. O, dobra.
Proszę, ale naprawdę, ja chodziłem w liceach naukowych i chciałem przetestować.
Ale skąd je masz?
Dostałem od innego naukowca.
Tak? No nie wydaje mi się. Jak sądzisz właśnie te...
Nie wiem, nie znam się.
O, ktoś jedzie.
Drugi naukowiec.
Poddaj się.
<laughs> Dawaj Tomasz kartę, Tomasz, bo ci pobiję. Dawaj kartę, Tomasz. Bo ci pobiję, Tomasz.
Kartę, dawaj.
No, dawaj kartę, bo ci pobiję. Oddawaj kartę, bo ci pobiję, Tomasz. Tomasz, oddaj kartę.
Oddawaj kartę, kartę oddawaj.
Oddaj kartę, Tomasz.
Oddawaj kartę.
Tomasz, nie denerwuj mnie.
Kurde.
Naukowiec, oddaj kartę. Kartę oddaj.
Oddaj kartę, Tomasz. Widzę cię cały czas. Ale wilkolud. Tomasz! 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 Oddaj kartę!
Naukowiec z bronią, stójcie! Łapy wszyscy!
Ale co?
Mucha wypier...
Tomasz, oddaj kartę, bo cię pobiję. Zobaczysz. Wezmę swoje ręce i tak cię pobijesz, że będziesz płakał. Nie, to jest Andrzej. Tomasz! Oddaj kartę, Tomasz. Oddawaj. Nie zasługujesz.
Co jest, chłopaki?
Okej. Tomasz, oddaj kartę!
White, mały i white.
Jestem kotem, koty nie mówią. Miał.
Ej, Artiom, dobrze ci się strzela z karabinku Aszki w SCP? Jak on cię kurwa złapał? Co jest?
Problem ze skillem mimo.
Co się stało?
Co jest?
Ale załamanie.
Jest.
Jak on mnie złapał tym
No, <laughs> nie mam pojęcia, to taki curious było.
Nie wiem,
Pomyślał, że będzie śmiesznie. To też jest włączone.
Chodź. Wtedy może nie idźmy.
Do góry!
Nie podniosę rąk, nie mogę. <laughs> Nie umiem.
Czemu nie? Aha.
No.
To problem ze skillem.
Aha, no to podnieś ty ręce.
No to patrz. Nie teraz.
<laughs> Nie! O Boże. Ja poka. All those moods and candies, so good, so good. Okej.
Witaj.
Bonjour.
Witam.
No witam.
My name is Giovanni Giorgio. Everything comes to me, Giorgio.
Okej, Giorgio. Ja jestem Kamil La i dzisiaj musimy przejść do placówki. Co tam się działo?
Women.
Masz problem?
<laughs> Kurwa. Masz męski głos jak na kobietę.
Panie, ja się identyfikuję jako chłopak, ale jestem kobietą. Nie, sorry, na odwrót, jestem dziewczyną, tak, ale byłem chłopakiem.
No to nie powinni ci głosu też zmienić?
No niestety to nie geny. Hormony damskie tak mało działają na mnie.
Tak, jak był pijany.
Mogę pozwolić, pozwól na chwilkę, oficerze, pozwól na chwilkę. Pojebany kurwa jakiś, co, nie wiem, czy ja chcę z nim iść. Chuj wie co on robi. Chłop co się za babę przebrał. No nie wiem.
Może stary jak był pijany nazwał go Kamila.
Możliwe, no kurwa. No nie wiem, kurwa, no trochę ten. Ewentualnie można go gdzieś tam zgubić po drodze, bo on nie wygląda niebezpiecznie, no chłop się za babę przebrał. Już obgadaliśmy, oczywiście idziemy z panią.
Fenomenalnie, Dobrze. A coś ciekawego jest tam?
Lewo. Go, go, go.
O!
Pierdzielę 106! Czemu mi to zrobiłem?
Mam pytanie.
No 106 tam jest.
Lekarzem.
Jest panu znajoma historia Lenina?
Nie, nie interesuje. Nie, Lenin? To był ten, co z SSRR stworzył.
Nie, to ten taki wielki ten, pluszak z Energylandii.
To nie
Kurwa, widać, że kurwa fan kurwa zbrodniarzy wojennych i kurwa.
Lenin nie był zbrodniarzem, chyba.
Tak to kurwa nie jak był.
On był początku ZSRR był milszy niż Stalin, który był gorszy.
Jak kurwa miły, kurwa carska Rosja, ZSRR, to praktycznie od zawsze to były kraje, kurwa,
Mówię, że był miły, tylko milszy, a to jest różnica.
Tak, milszy, zamiast podbijać trzy państwa rocznie, podbijał jedno.
No właśnie! To jest milszy był już.
No to faktycznie bardzo miły.
No właśnie, milszy, więc nie o co mi chodzi. Co to było?
Co to było?
No bo ta pałka wybucha.
No, jest to ale nie. No, riem, rie. No, nie. Kurwa. Co mi to teraz zrobiłeś? Jesteś bardzo niemiły. O mój Boże!
I włączyć latarki, jeśli macie.
Wszyscy się poddajcie, kurwa, raz.
A!
Ja... Rozstrzelał mnie jakiś szeregowy.
Aha, wszyscy poszli do tego. Wszyscy nie żyją. Prawie.
Jak? 104 9
Chciałem powiedzieć, że jakiś szeregowy coś tam na pio zaczął do mnie strzelać i mnie rozstrzelał.
Dobra,
Weszliśmy teraz do 106.
Drzwi wywalone. Kapitan.
Poszedł do zbrojowni ciężkiej. Dzień dobry. Dzień dobry, tam właśnie jest dowódca.
Siema.
Nasz kapitan.
O siema Krzysiu. Drugi Krzysiu. I Stasiu. Ale ekipa.
I Paweł. Nie zapominajmy o Pawłu.
No właśnie. Dowódca, gdzie pan idzie?
Rozkazy dawaj.
To jest Pablo.
Czekam na rozkazy, kapitan.
Hiszpanii pochodzi, on ma hiszpańskie ten korzenie.
Mam ZW, nie mogę już rozmawiać.
A dobra, dobra.
Idziemy za mną, jak widzimy
Nie odzywasz. What?
Możecie iść do ściany?
Możesz schować broń?
No właśnie, jest niekulturalna. Jesteśmy woźnymi, co?
Do ściany.
Traktuje pan jak D, kurwa.
Kurwa, celujesz do mnie? Celujesz do mnie?
Grozisz nam?
Groź...
Tak.
A, to jest bardzo niekulturalne, wiesz?
Wiesz co, mam pomysł.
Przepraszam, przepraszam.
A! Jest, dobra, chuj, nie będę groził!
Ała! Przypaliłeś mi rękę!
Boże, to strzela! Masz apteczki! Nie będzie nam groził pan!
On miał drugie! On miał drugie!
No to włazimy, włazimy!
Kurwa!
Włazimy stąd szybko!
On miał taki sam. Dobra. Czemu on miał Kurwa, wracamy, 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 wracamy!
O, ja boję się.
Wracamy. Wiesz, że mamy przesrane kompletnie już.
Tak, ale szybko spierdalamy.
Dobra, wiesz co? Mamy teraz
Mamy kartę dostępu?
Albo udajemy, jakby się nic nigdy
Nie, bo mamy tą broń, to musimy, szybko spierdalamy.
Co, będziemy się z nimi napierdalać teraz, myślisz?
Nie, uciekamy! Tędy, szybko.
Chodź tędy. Co ci...
A tam jest to dosłownie, tam jest zoo.
KRP! Tego kitosa biorę na KRP, pierdolę.
Jak się darłem!
Ej, ja też bym się tak...
Co?
Kto mnie zgwałcić?
Kto, gdzie i kiedy?
Sierżanci!
<laughs>
Nie no, wyjdź.
Na swoje Na swoje miejsca, bo zaraz wam zabiorę życie.
No jeszcze tego paliło.
Już, już.
Dobra, a więc tak. Czwórka. Bardzo łatwe pytanie, ale zarazem dość znana postać wśród sagi Marvel.
Zaraz? Kogo?
Wśród sagi Marvel.
No. Marvel, tak? Dobrze.
Tak, ale znana postać wśród
Nosi, kurwa. Dobra. Nosi niebieski strój, czerwoną pelerynę i ma na klacie napis S.
Marvel?
Jaki kurwa Marvel? Jaki Marvel, kurwa?
Kurwa.
Jaki Marvel?
To jest DC! DC to jest!
Kurwa, sorry, zapomniałem.
Ty kurwa, przestań spać, bo ci się już jebie.
No sorry, ale musiałem się zbierać, wracając.
Ja nagrywam.
Dobra.
Ile krwi!
No. Gdzie winda?
My jesteśmy tych chyba tylko razem pan chyba.
Czy bez?
Co to?
Bez.
Co to jest?
Co to jest?
Odejdź, robię mu zdjęcie. Robię mu zdjęcie, odejdź. Pierdol.
Ej, zrobisz mi z flashem? Zrobisz mi z flashem?
No patrzcie na niego, no. Latarko, Boże. A, dobra, ty masz.
Dorzuciłem.
Okej.
Czekaj, bo trochę nie widać. O, tak trochę.
Jesteście świadkiem przestępstwa, bo to nie ja to zrobiłem.
Dobra.
Żeby nie było, że jestem twórcą, ja po prostu wiesz, ja pan.
Ale zrelował.
Ci chodzi.
O Boże, czy...
Kocham robić pluginy. To jest coś pięknego.
Jesteś w własnych pokojach?
Nie idź tam.
Tak.
Ej, najlepsze było to, jak szedłem koło plagi, nie?
No ja.
No i 106
Mi wszystko wytłumaczysz, co i jak mam porobić.
To nawet nie trzeba tłumaczyć. Pogonić sobie po kurację tyle. Przydatne. Raz już mi się przyda.
Aster działa. Co jest z tym Unity nie tak? Interesujące.
Co kurwa?
No.
Przecież ty...
Dlatego właśnie chciałem, żebyś ty się z tym pierdolił, bo ja nie miałem siły z tym.
Jak? Jak? Czy wsadziłeś plik z Rigid Bodies?
Nie.
Musisz jeszcze plik z Rigid Body wpierdolić.
Kurwa, do tych plików?
Po prostu do 1 z 10. Musisz sobie 1 z 10 Rigid Body tam wjebać.
Wiem, jak się wsadzało, to potem było problem z wczytywaniem.
Nie. Jakby nie będzie zjebane, to będzie działać. No, na przykład Unufry tak piłkę zrobił.
Mhm. <laughs> Działa, kurwa!
Hehehem.
Ja pierdolę, ale fajnie.
Akwarium apteczek? Ale zajebiste!
Ja jestem bardzo miłym graczem. Bana dostałem tylko około 100 razy.
To też ma jakiś problem.
Alony, Tureta chyba ma.
Wiesz, ogólnie jestem bardzo miły, nie? Ban poszedł tylko 100 razy za
Ale nie zapraszam, że jesteś pan miły czy albo pan zły, po prostu informuję, to jest normalne. A słyszę, że coś się żebyś się nie wyraził, tak więc nawet nie słyszałem co.
No wiesz, U mnie ogólnie wiesz, u mnie ban był tylko jakieś, nie wiem, ze 100 razy za masteka. Ale to już nic, wiesz, to nic takiego.
No ale Naruto też się brzydko wypowiada, no.
A chcesz kolejnego?
No to też, no Naruto jest taki niemiły dla nas, w ogóle zabija innych.
Miałem mi zostawić opinię o administratorze, a nie zostawił.
Dobrze.
Naruto jeszcze mówi, że dzięki, no i nie mogę, no.
Ogólnie Naruto, nie, bo obiecał mi, że zrobi mi loda i tego nie zrobił.
Co?
To jest nie fair.
Ja?
Nie słuchaj tego, nie słuchaj tego, Orange nie
Ale ogarnijcie się, nie wiem.
Jakie
Halo, panowie, spokojnie.
O Naruto,
Ale nie trzeba przechodzić od razu, że wiecie, takie konkretne sprawy.
W ogóle chłopaki, nie?
Dobra, Orange, cicho tam!
Zauważyliście, że jak przyszedł Naruto, to nagle tak głośno jest?
No właśnie.
Nie, bo ten Orange farmazon
Nagle jakieś kłótnie czy coś.
A Naruto, mówiłeś, że zostawisz mi opinię.
Daj mi chwilę, potem ci wstawię, dobra?
To miałeś wczoraj.
Naruto!
Teraz Kelly będzie smutny.
Dobra, cicho tam Orange, zagraj w lewą prędzej z tego Robloxa, nie wraca do tej gry.
No to ty też bądź cicho. Bo nie będę cicho, śmieciu.
Nie wyzywaj.
Śmieć. Śmieci? Śmieci to się wywala, ale do kosza.
No to właśnie chciałem zrobić z tobą.
Ale porobił, nie?
Dobra, niech ci tata zrobi loda.
Utkaj cipkę.
Utkaj jaja, szmato. Chuj ci w dupę, stary trupie, wysraj się pieniądz, szmato jebana. Zamknij pizdę.
Ale pociski.